Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan Iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie Nagrywa, nagrywa. Yy, dzisiaj oczywiście zagramy sobie w Among Usa. Yy, ok- aktualnie powracam po wielkiej przerwie na YouTube'a. Myślę, że mi się to uda. Yy, ogólnie na święta dostałem, yy, jakoś w tym czasie dostałem P S pięć i z tego względu postanowiłem, że następne jakieś filmy, czy następny film będzie z P S pięć. Yy, myślę, że nie wiem z jakiej gry, ale na sam początek możemy zagrać w FIFA. Czy coś w tym stylu. A później zagramy, będziemy przechodzić może Marvel Spider-Man dwa. Czy jakieś inne gry. Zobaczymy zresztą, co tam... Co tam ten... Jaki... No... Pomyślimy, zobaczymy. Wszystko się okaże w czasie. Aktualnie grałem w Among Us, akurat dlatego Among Us, bo w- wszystkie inne gry się aktualnie aktualizują, yy, więc z tego względu Among Us. Mam ogólnie katar i dlatego parę dni nie byłem do szkoły, więc przed świętami mam wydłużone wolne, tak można powiedzieć. I myślę, że cięć nie będziemy robić, bo nie ma gdzie tu robić cięć. Skipujemy oczywiście. Pierwszy moment, kiedy wszedliśmy w gierkę, od razu ktoś kliknął przycisk czerwony. Was not an impostor. Kaleki angielskie mam, ale dobra. Yy, no co, no będziemy taski robić. Yy, film nie będzie trwał długo. O, dobra. No i, no i mnie zastrzelili, no i tak to niestety wygląda. Eee, aha, no wygrali, wygrali, oczywiście wygrali. Level dwudziesty drugi. <coughs> Level dwudziesty drugi. No co, no, następna rundka. Kurde, nie, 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 nie mam co mówić na YouTubie, w sensie kiedyś byłem taki rozgadany i w ogóle i bardzo dużo opowiadałem, a teraz tak jakoś nie mam w ogóle jakby za bardzo pomysłu, co mówić. Nie wiem, o czym opowiadać.
szesnaście lat jest już. Jeszcze dwa lata i będą te prawko. Myślę, że prawo jazdy będą fajne. Myślę, że jeżeli moje pierwsze auto to będzie albo Ford Focus M K, M K trzy albo, albo Renault. Tylko, bo to będę miał pewnie albo po mamie, albo po tacie, albo że jeszcze jakieś inne auto będę miał. Zobaczymy, jakie będę miał. Yy, tutaj taski robimy. Dobra, zrobiliśmy. Kabelki łączymy. Kabelki połączone. Ciało zostało zgłoszone. My dajemy oczywiście kipa. Yy, zagramy może jedną rundkę tylko. Czy coś takiego, nie będziemy dwóch rundek chyba grali, tylko jedną zagramy taką. Zobaczymy zresztą. Odcinek nie będzie jakiś długi, postaram się, żeby był krótki. Ważne, że jest powrót. Może oczekiwany, może nieoczekiwany, nie wiem. Niektóre osoby może, jakieś stare osoby w komentarzu napiszą te, te, te z czasów Fortnite'a, co się grało, te z czasów, z czasów tego, jak te auta wchodziły, co nie? Było, było to. Y, Auta wchodziły, to, to były te, te, te czasy, kiedy ten y, było dużo osób na live, albo koncert Viki Gabor w Minecraft, który tak naprawdę nie był w Minecrafcie. A miał być w Minecrafcie, ale nie był w Minecrafcie. Więc też było dużo osób. Ale myślałem, że będzie w Minecrafcie, a wcale nie był w Minecrafcie. Wczoraj był mecz, oczywiście Walia przeciwko Polsce, finał baraż, baraży, finał. I karne oczywiście były i na karne pięć do czterech było, tak chyba. pięć do czterech, dobra, jeszcze jedną zagramy, bo jakieś krótkie te rundy. pięć do czterech było. Jeden gol taki, co było dla Walii, co mógł być dla Walii, to wtedy co strzelili, co był na spalonym. Okazuje się, że, że mówią, że spalony. Ale kurde, już, myśl, już, już myśleliśmy, że nam strzelili, że już, że już, że już przegramy, że już jeden zero. Chociaż gdyby, gdyby to nie było na spalonym i by było jeden do zera, to byśmy przegrali wtedy.
Lan iak, yellow. Lan iak powraca. Pink, pink mam dwieście? Tak mi pokazuje chyba, że mam dwieście. Zacząłem chodzić też na siłownię, zacząłem trenować na siłowni. To jest też taki nowość u mnie. Trenowanie na siłowni to jest kozak. Kreatynkę się pije. Kurde, no co tak nas mało? To się dwa na piętnaście pokazuje mi, a jest więcej niż dwa. Dwie osoby. Nie wiem, zobaczymy. Zrobimy cięcie. Dobra, jest nas siedem na piętnaście. Zrobiłem cięcie, wszedłem do innego serwera. Albo dobra, nie wiem, czy to przeczekamy, czy, czy co. siedem na piętnaście jest. Cały czas. osiem na piętnaście. Jeszcze jedną rundkę, taką ostatnią i... Albo dobra, zrobię cięcie, bo to nie ma sensu tak czekać. Dobra, startnęliśmy oczywiście. Kim będziemy, kim będziemy? Dobra, nie jesteśmy impostorem. Yy, piszcie, co byście chcieli w następnym odcinku, co byście chcieli obejrzeć. Postaram się ogarnąć to na P S A, to nagrywanie. Zobaczyć, jak to się nagrywa. Ogarnąć, bo ja nie wiem, bo chciałbym jeszcze na P S-ie nagrywać. Możemy zrobić Fortnite na padzie, bo moja druga, trzecia gra to będzie na padzie. Kabelki łączymy. Kabelki połączone. Upload. Wszystko zrobione. Kurde, to po angielsku będzie chyba trzeba pisać, bo to... Ech, dobra, to po angielsku. Kafeteria. I tyle wiem w sumie. Nic więcej nie wiem.
Kafeteria. I tyle no. Skip. Skip, bo nie wiem kto. Nie mam pojęcia. Ktoś na mnie zagłosował. A widzicie, że nie jestem impostorem właśnie. Kabelki robimy. Dobra. Tutaj coś z prądem. Jakie jeszcze taski? W adminie i w weaponsach. Ojej, znowu ktoś leży. Już mi się tak odechciało grać, w sensie, nie wiem, ja ostatnio jakoś tak nie gram w gry. Jeżeli chodzi o to, jakoś tak mi się ponudziły te gry. Jeszcze na, św- na święta jeszcze dostałem taki fajny fotel gamingowy, taki firma Legend, albo jakoś tak, nie wiem. Sześć stówek kosztował. Na mnie dwóch, a ja im nic nie zrobiłem. A ja na pewno nie jestem. Dobra, trzeba to szybko chcę skończyć. A gdzie ja to miałem iść? Do weaponsów. Boże, znowu? Kto znowu? Pewnie mnie wyrzucą. Nie no, nie wiem, czy mnie wyrzucą, ale... Tu piszą, że Grey, coś tam.
Skip. Ile nas jest tu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. Pięciu żywych. O, i dobrze, że skipłem, chociaż mogę kogoś zaznaczyć i jedna osoba by wyleciała. Przegraliśmy. Dobra, no to myślę, że dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Żegnam was, widzowie. Pa, pa.